Porozmawiajmy o gradingu gier. Czym w ogóle jest grading? Takim hobby jak na przykład zbieranie monet, zbieranie banknotów. Jest taki rzeczoznawca, któremu możesz wysłać swoje zbiory i on ci powie, że stan tego przedmiotu jest taki i taki, on jest autentyczny, jest dobrej jakości, a może gorszej jakości, daje ci jakiś tam numer, jakąś wartość liczbową określającą jego stan i dzięki temu na przykład, gdy za 15 lat będziesz go chciał spieniężyć, sprzedać, to potencjalny kupiec będzie wiedział, że ta konkretnie firma o dużej renomie oceniła twój przedmiot jako taki i taki i on powinien być faktycznie tyle wart. Nie biorą wtedy tych cen z kosmosu, no bo jest już jakiś konkretny, wymierny stan. Wydaje mi się, że fajna i potrzebna rzecz, ale w świecie gradingu gier wideo, czyli dosyć młodej dziedzinie, no jeszcze trochę raczkujemy. Grading polega na tym, że wspomniane na przykład banknoty, monety zamykamy w tak zwanym slabie, czyli takiej plastikowej obudowie, gdzie dalej możesz obserwować walory przedmiotu, ale już go, nie wiem, nie powąchasz, nie dotkniesz, tak? Tylko masz te walory estetyczne, wizualne. No i on właśnie ma tę ocenę, ma jakieś tam różne elementy wymienione na górze tego slabu i troszkę tutaj widzimy jako społeczność graczy wątpliwości, czy grading gier wideo, VHS-ów, czy grading mediów takich filmowych, czy komiksów, który też występuje, czy on ma sens? No bo zamykasz grę w slabie i możesz podziwiać już tylko i wyłącznie przód i tył okładki, gdzie przecież wiemy jako gracze, że w środku jeszcze jest manual, jest płyta, jest cartridge, są jakieś elementy, które świadczą o tym przedmiocie, że faktycznie on jest z jakiejś dobrej jakości, że jest kompletny. Więc tutaj osoby, które nie chcą gradować, no gdzieś tam właśnie wskazują to jako problem w gradingu gier. Zgadzam się z nim. To jest ciekawe, że tak naprawdę rzeczoznawca ocenia folię, ocenia stan pudełka, a nawet nie zagląda do niego i nie wie, czy cartridge działa. No to jest trochę ciekawe. Istnieje coś takiego jak grading C i B, czyli grading tych produktów kompletnych, które nie są w folii, ale jego się raczej nie rekomenduje z tego, co widziałem. I jest też paradoksalnie droższy, mimo tego, że wartość gier folii jest wyższa, to grading gier kompletnych, które nie są nowe, jest droższy, no bo właśnie ten ekspert musi jeszcze tam zajrzeć i wszystko sprawdzić, czy jest produkt kompletny i czy działa. Więc to jest ciekawe. Także grading gier zaleca się głównie obecnie tylko tym osobom, które mają zbiory w folii. To u mnie też rodzi pewne obawy, no bo generalnie grading gier też nie jest tani. I tutaj podam przykłady mniej więcej tych firm, które ja znam. Mamy WATA, mamy CGC, mamy VGA w Stanach Zjednoczonych. W Europie mamy firmę Pixel Grading. O reszcie chyba nawet nie ma sensu mówić, bo rozpoznawalność jest naprawdę mizerna i te firmy tutaj powstają jak grzyby po deszczu, a za chwilę w ogóle ich nie ma, więc to jest trochę problem też. I jeśli chodzi o Stany, to taka przeciętna cena, jaką widziałem, to są widełki 40-50 dolarów.
Za taki podstawowy pakiet gradingu, no bo jeszcze możecie sobie dorzucić, że chcecie jakieś czyszczenie pudełka, że chcecie jeszcze jakąś informację dodatkową na etykiecie i tego rodzaju rzeczy, ale przy USA musimy się liczyć z tym, że jeszcze jest kolosalna cena wysyłki. No i problem w postaci takiej, że celnik może wam przecież otworzyć waszą grę. Może pomyśleć sobie, że w waszej fabrycznie zapakowanej kopii Halo na Xboxa są jakieś nielegalne substancje przewożone. Ma do tego prawo i musimy się z tym liczyć. Więc jest to trochę ryzykowne, trochę męczące, trochę takie niezgrabne, tak jak widzicie. No i dochodzi do tego jeszcze fakt, że Stany mają też trochę problem z renomą, bo firma WATA jest znana z tego, że współpracuje chociażby z Heritage Auctions i no, jest taki fajny materiał Karla Jobsta w tej sprawie, ja go podlinkuję tutaj w opisie, żebyście sobie zobaczyli na własne oczy, jak to fajnie podsumował. Jakieś tam wpływanie na ceny, pompowanie tych cen, branie takich cen od czapy, że Super Mario Bros. Jest warte tyle i tyle i tyle i to są jakieś tysiące dolarów. Generalnie mówi się o tym, że po to, żeby właśnie zwiększać, pompować ceny gier, bo to się później będzie bardzo opłacało inwestorom. Inwestorzy odkrywają gry w tym momencie i widzą, ej, my powinniśmy chyba coś zrobić z tą Zeldą, z tym Mario, bo to nie jest jeszcze dobrze doszacowane. I wykupmy w ogóle wszystkie zbiory folii, jakie są obecnie za grosze, a za chwilę tak napompujemy ceny, że będą warte miliony, nie? Coś w tym stylu. No i wiemy o tym, że sprzedał się egzemplarz chociażby Super Mario 64 za 1,5 miliona dolarów, co triggeruje poważne jakieś tam red flagi w głowie, powoduje jakieś takie problemy z tym, żeby zaufać firmom jak WATA, jak Heritage Auctions, no bo potem masz takie wrażenie, że to jest trochę jak w tym cyklu, gdzie ktoś daje jakąś grę na eBaya i poprosi znajomego, żeby kupił tę grę za 1000 dolarów, żeby na price chartingu wyszło, że ta gra jest warta 1000 dolarów, bo ktoś ją kupił w tej cenie, nie? Jakby ja trochę mam też z tym problem. Nie wierzę, że te gry są warte 1,5 miliona. Wiem, że znaczki pocztowe, bo gdzieś tam się osłuchałem z tym, potrafią kosztować tego rodzaju pieniądze, ale wydaje mi się, że znaczki to jednak jest dziedzina już jakaś taka wypracowana, gdzie ta eksperckość jest na jakimś innym poziomie, to są walory historyczne. Jak sobie myślę, że egzemplarz mediów ma kosztować takie pieniądze, nie wiem, mam jakiś z tym problem. W sensie mediów takich, gdzie coś puszczamy na telewizorze, tak? Nie wiem, jakoś tak tego nie czuję. Tym bardziej, że ten egzemplarz jest narażony na jakąś taką wadliwość po latach, może się zepsuć. Wiadomo, papiery też się psują, ale to jednak jest nośnik z grą i Taki nośnik z grą, który ma tak naprawdę każdy w domu, tylko że po prostu w gorszym stanie, ale odtwarza mniej więcej to samo, więc jakoś tego nie czuję. Niemniej nie uważam, że gry są nieważne, powinny kosztować jak najmniej, jak najbardziej powinny kosztować swoje, powinny kosztować poważne pieniądze, ale 1,5 miliona to chyba jest jednak troszkę przesada. WATA ma w tym momencie też jakiś proces sądowy, z tego co zrozumiałem, powiązany właśnie z tym, że byli mocno zaangażowani w to pompowanie cen, czy też tam pojawiały się jakieś głosy, jakieś hipotezy o manipulacjach cenowych na rynku gier. CGC też nie jest tutaj bezkarne, też tutaj ma na swoim koncie różne dramy. Ostatnio była sytuacja, gdzie ktoś manipulował tymi slabami na komiksy, gdzie potrafił wyciągnąć dobrej jakości komiksy z holdera, a wkładać do tego holdera z dobrą oceną komiksy złej jakości i sprzedawać za te same pieniądze. Tego rodzaju sytuacja miała miejsce ostatnio, no więc widzicie, no WATA, CGC, wysyłacie za ocean swoje gry za ciężkie pieniądze, a okazuje się, że to są firmy z taką renomą, że no trochę się zastanawiamy, czy w ogóle warto, czy za chwilę się nie okaże, że posiadanie tych produktów z napisem WATA na waszej półce to nie będzie jednak trochę cringe, <laughs> no nie? VGA to z kolei taka pierwsza instytucja gradująca te gry w Stanach, Video Games Authority. No i jakby wiem, że oni mają, z tego co słyszałem, najwyższe ceny. Niemniej zapłacicie generalnie za te takie najmniejsze tiery, tam 40-50 dolców, to jest takie jeszcze, powiedzmy, że do przyjęcia, jeśli macie mega drogą grę. Czy jest jakiś dobry grading w Europie? No właśnie jest Pixel Grading. To są osoby z Niemiec, które mają tę swoją firmę gradującą. Ostatnio wiem, że świętowali 5000 zgłoszeń, w sensie 5000 egzemplarzy gier już zgradowali. Także mają już swoją historię wypracowaną. Z tego co wiem, są bardzo dobrze oceniani. Oni też ręcznie robią te swoje case'y, starają się, żeby to było super, hiper dobrej jakości. No i ja patrzę na Instagrama, tam 80% pewnie, o ile nie więcej klienteli to są osoby z Niemiec, więc sobie to obserwuję i widzę, że faktycznie to się cieszy popularnością. W Niemczech to w ogóle, tam wszystko gradują. Mam wrażenie, że pójdziesz tam do domu kogoś, jakiegoś gracza i będzie miał kanapę w slabie z gradingu, nie? Oczywiście żartuję i jak najbardziej respekt za tę pracę dla Pixela. Niemniej pojawia się pewien problem, bo jeżeli ja sobie kupuję grę w folii, która załóżmy wyniosła mnie 200 zł. Jakaś tam gra, która nie jest to, nie wiem, nie jest to Super Mario za 1,5 miliona, nie? To teraz Pixel oferuje najmniejszy tier za 70 euro.
I jak myślę sobie o takiej cenie, to mam wrażenie, że wytłumaczyć to przed żoną, to już nie jest łatwe zadanie. Bo ja mogę wytłumaczyć przed żoną to, że kupuję grę w folii, spoko. Jakby, <laughs> wiecie, ja rozumiem, czemu ona stoi na półce i nie jest w napędzie, ale nie każdy musi, kto jest poza hobby. Ale wytłumaczyć, że ja tę grę potem wyślę za granicę po to, żeby ktoś mi ją włożył w kapsułkę, dał ocenę i wysłał mi z powrotem za 70 euro plus koszty wysyłki, zaczyna się robić problem. To sprawia, że zaczynam czuć, że nie wiem, może ja nie traktuję tego zbyt premium, tego mojego hobby, może jednak powinienem nie być taki tani w swoim myśleniu, może ja czegoś tutaj nie widzę. Ja wymieniałem maile z Pixelem, pytałem się, czemu to tyle kosztuje, bo mnie samego to ciekawiło, że WATA wystawia swoje tiery od $50, a oni tu w Europie, gdzie jeszcze nie mają takiej rozpoznawalności, wystawiają to za 70 euro od sztuki. Miałem wrażenie, że to jest po prostu za dużo, szczerze, za dużo. Że ten tier powinien być obcięty tak o 50%, a może nawet po prostu, żeby zrobili po prostu mniej premiumowy tier, no nie? Żeby to kosztowało, nie wiem, 35 euro, 40 euro. Sorry, ale ciężko mi, wydaje mi się, kogoś przekonać do gradingu swoich fajnych gier w folii, gdzie za 10 takich gier zapłaci 700 euro. No jakie to są straszne pieniądze. I to jest tylko za to, żeby ktoś ci włożył to do slaba i ocenił folię. Z całym szacunkiem, to jest fajna robota, potrzebna, ale ja na ten moment czuję, że wystarczą mi fajne protektory, które chociażby kupiłem od Jarka z Invisible Black. Tutaj też mam pod ręką egzemplarz, który już pokazywałem. Jest sobie taki Def Jam, on ma ochronę wystarczającą. Wydaje mi się, że to jest spoko. Nie potrzebuję, żeby to było w slabie, jeśli to ma kosztować 70 euro. Sorry. Nie mówiąc o tym, bo o tym jeszcze nie wspominałem, WATA oferuje ci to, że te gry do ciebie wrócą w ciągu miesiąca. I to jest już w takim pakiecie podstawowym, jak dobrze pamiętam. CGC podobnie, nie wiem jak VGA, a Pixel to są ich początki. Oni oferowali to, ten pierwszy tier, oferowali, że po 6 miesiącach gra do ciebie wróci. 6 miesięcy rozstajesz się z grą, na 6 miesięcy. Nie widzisz jej. Teraz ten tier to już jest 5 miesięcy, niemniej <laughs> dalej mi się to wydaje ekstremalnie długo. Wysyłam gdzieś grę do obcych ludzi i ta gra do mnie wraca po pół roku. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest strasznie niezgrabny proces, jeszcze bardzo raczkujący, jeszcze jest za wcześnie, żebym ja się tym jakkolwiek zajawił i życzyłbym sobie i wam, że jeśli też podchodzicie do hobby na zasadzie chcę mieć jak najlepsze egzemplarze gier w folii, chcę, żeby one faktycznie były ocenione przez rzeczoznawcę z jakąś renomą, to żeby to jednak było w jakichś normalnych warunkach, czyli grę dostaję w miarę szybko i za nie tak duże pieniądze, bo Czuję, że to jednak się robi zbyt elitarne. Oczywiście to też musi być w jakimś sensie elitarne, no bo nie chodzi o to, żeby każdy na swoich półkach tutaj wszędzie miał te gry w slabach. Wiadomo, że to jest też dla pewnej niszy, ale to wydaje mi się jest trochę za dużo. Dajcie znać, czy chcielibyście, żebym zrobił taki eksperyment, wysłał grę do gradingu, na przykład do Pixela wspomnianego. Ja do nich naprawdę nic nie mam, wydaje mi się, że to jest super firma. Po prostu te warunki obecne, wydaje mi się, że to jest jeszcze za wcześnie, że to jest jeszcze dopiero w takiej fazie wstępnej, że to się troszkę znormalizuje. I życzę komuś może w Polsce, żeby przemyślał, czy nie chciałby zrobić takiej firmy gradingowej w Polsce, bo też taka ciekawostka, jakaś obserwacja z mojej strony, że na przykład takie wydanie polskie jakiejś gry tak naprawdę jest interesujące tylko dla Polaka. Nie wydaje mi się, żeby jakiś Włoch kolekcjonował gry z Polski. Więc też to nie jest chyba tak jak w przypadku banknotów, że te firmy muszą być koniecznie amerykańskie, koniecznie super globalne, tylko jakby powstał jakiś taki polski grading i wiedzielibyśmy, że jest jakiś ekspert, którego wszyscy znamy, nie wiem, ma jakieś fajne doświadczenia, transparentny jest, pokazuje, jak to wszystko graduje, pokazuje, że o, tu jest fałszywka, tu jest coś zafoliowane ponownie, nie w fabryce, wiadomo. To takiej osobie moglibyśmy zaufać, wysyłać te gry, on by je zamykał w slabie, oferował normalne pieniądze za to, czas wysyłki byłby też cywilizowany. I to jest też w ogóle problem, bo na sam koniec jeszcze powiem, kto jest tym ekspertem w tym wszystkim. Bycie ekspertem jest tutaj bardzo niezręczne. Ekspert w takim normalnym, codziennym sensie to jest na przykład osoba, która spędziła kilka lat przynajmniej na studiach prawniczych, na studiach doktorskich, medycznych, żeby być lekarzem, prawnikiem i wiemy, że to jest ekspert na tym chociażby dyplomowym poziomie. Wiemy, że on jak ci wymieni zęba w gabinecie stomatologicznym, no to raczej ma wiedzę, jak to zrobić. Podczas gdy firmy gradingowe określają się po prostu tymi stronami internetowymi, że my jesteśmy ekspertami, kolekcjonujemy gry całe swoje życie. No, jakby ja rozumiem, że ciężko jest to dobrze pokazać. Gdybym ja dzisiaj zakładał firmę gradingową, no to jakbym to miał wykazać, że ja jestem tym ekspertem? To jest mega niezręczna sytuacja. Jak zbudować swój autorytet? Najprościej nazwać swoją firmę Video Games Authority, VGA, pozdro. No u nich to widocznie działa, bo wszyscy tam wysyłają te gry. Ja nawet nie wiem, kto to tak naprawdę ocenia. Podejrzewam, że dwóch, trzech typa zbiera się w jakimś małym pokoju i mówi, o tutaj folia jest taka, tutaj jest taka. No jakby nie chcę, mówię, śmiać się z tego, bo absolutnie nie o to mi chodzi. Wierzę, że to są dobre intencje, fajne praktyki. Niemniej są pewne problemy wokół tego. I ciężko znaleźć mi w tym wszystkim jakieś zaufanie do tego, żeby wydawać na to moje pieniądze, bo jednak w kwocie $50, 70 euro ja mogę nabyć już za tą kwotę super grę i włożyć ją do protektora, gdzie i tak każdy będzie się jarał tym, że ja to mam, jeśli chodzi o osoby, które kolekcjonują coś, czy ja sam się tym będę jarał, a 70 euro, żeby zapłacić chociażby za tego Pixela, którego nikt, sorry, ale jeszcze za bardzo nie zna, przynajmniej w Polsce, komu to potrzebne?
Także jeśli mnie ktoś ogląda z Pixela, <laughs> nie wiem, na jakimś tłumaczeniu, to raz jeszcze powtarzam apel. Ja chętnie wyślę do Was gry, ale jeśli to miałaby być długoterminowa współpraca z graczami z Polski, to wydaje mi się, że fajnie jakby to kosztowało normalne pieniądze. Ja nie oczekuję, że mój slab będzie złoty, wystarczy mi prosty. No i tyle z mojej strony. Dajcie znać, co myślicie. Cześć!